Cześć, tu Mikołaj z bloga Comixxy. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na prezentację pewnego magazynu, który kupiłem podczas delegacji do Belgii w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A będzie to magazyn o tytule Spirou. Tak, jest to pewna legenda w tym rejonie, ponieważ ten magazyn wychodzi od dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Wow, piękna data. W Polsce niestety nie mamy takiego czasopisma z taką historią, a tutaj zobaczycie coś, co ma już ponad cztery tysiące numerów i prezentuje najnowsze paski komiksowe, krótkie historie z rejonu Francji i Belgii. Zapraszam Was na prezentację. No to zobaczmy, jak wygląda Spirou. Przede wszystkim patrzcie, to jest numer cztery tysiące czterysta trzydziesty szósty, dziewiętnasty kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku za cenę dwa siedemdziesiąt euro. Zapłaciłem za to około jedenastu złotych. Jest to magazyn władowany komiksami. Oczywiście po francusku. W Belgii mówi się po francusku, więc nie każdy tytuł, albo praktycznie żaden tytuł nie jest możliwy do zrozumienia. Nie znam francuskiego, jedynie go obejrzałem sobie. Z ciekawostką mogę jedynie powiedzieć, że jak mi kot przestanie przeszkadzać, to Tebo, mm, Tebo w Polsce ma wydany jeden komiks, Wrzasku, przez Kulturę Gniewu. Tebo tworzy nowe Smerfy. I spójrzcie na naszą graficzną. Jest to dosyć duża zmiana w porównaniu do tego, co dobrze znamy z naszych wieczorynek. I no, może być kontrowersyjna. Niektórym się spodoba, niektórym nie. Ciekaw jestem, kiedy Egmont zacznie wydawać te Smerfy w takiej właśnie wyglądzie. Dla Was taki, powiedzmy, przedsmak tego, co pojawi się w przyszłości. Chociaż liczyłbym, że to dosyć szybko wyjdzie w Polsce, a jednak nie. Jakaś reklama, parę artykułów, kolejne komiksy, lepiej czy gorzej wyglądające. Tu bardzo fajnie wygląda. Lubię ten sznyt rysunkowy, dłuższy tytuł, wygląda na opowieść superbohaterską. Jednak nie. Krótkie paski, jakaś dłuższa, równie fajnie graficznie rysowana opowieść. Kolejny artykuł. Mój Spirou. To przynajmniej się domyślam. Soda. Ci autorzy, które widać na nagłówkach, nie są mi zupełnie znani. Tebo jest jedyną osobą, którą znam.
Być może wy kogoś znacie więcej. O, zabawa z smerfami, jest rozrywka. Można zapisać na prenumeratę. Krótki komiks. Da się zrozumieć bez słów. <laughs> Jeszcze końcówka. Dead, pewnie tata. Tak właśnie wygląda Spirou.
I co, jak myślicie? Czy te Smerfy się przyjmą w Polsce, jak wydaje Egmont? Ciekawe te rysunki Tebo, nieprawdaż? A wy co myślicie o tym magazynie? Fajny? Niefajny? Zapraszam do sekcji komentarzy. A wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia przy okazji kolejnego filmu. Na razie!